Nazywam się Wacław Gluth Nowowiejski. Jestem, urodziłem się dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. W czasie Powstania Warszawskiego byłem już kapralem podchorążym po szkole podchorążych i mm, miałem pseudonim Wacek. Brałem udział w, w, w czasie powstania w walkach na Żoliborzu, w zgrupowaniu majora Żmii, a w obwodzie pułkownika Żywiciela. Zanim powiem coś na temat samych moich przeżyć i wydarzeń związanych z moją osobą podczas powstania, chciałbym dwa słowa przypomnieć o nieco wcześniejszych czasach, bo przecież dla wielu ludzi to jest jasne, ale nie dla wszystkich, że Powstanie Warszawskie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku było konsekwencją pięciu lat okupacji. Przecież to nie wyskoczyło nagle, tylko to było konsekwenc-, to była konsekwencja tego, co przez pięć lat działo się w Warszawie. W trzydziestym dziewiątym roku zaczęło się to wszystko. Ja miałem wtedy lat trzynaście. Najeźdźcy, jakim byli Niemcy, okazali się bardzo szybko, że są po prostu nie tylko najeźdźcami, ale są zbrodniarzami, są mordercami. Ludobójstwo, jakiego oni dokonali na y, mieszkańcach Warszawy, zresztą i całej Polski, ale teraz mówimy o Warszawie. No, y, wielu osobom to naprawdę, y, nie, wielu, u wielu osób nie ma tej świadomości, co się to działo. Y, I przez te pięć lat ja doświadczałem tego wszystkiego, uczestniczyłem w tym wszystkim. Niestety uczestniczyłem również z wielkimi tragediami osobistymi. W czasie okupacji dwaj moi bracia starsi zostali y, y, aresztowani i straceni na, na Pawiaku. W czasie Powstania Warszawskiego trzeci mój brat starszy zginął na Powiślu. Więc ja z tej czwórki zostałem ostatni i też byłem bliski tego, że się udam do, do aniołów, ponieważ w, w wielu przypadkach y, ta śmierć krążyła wokół mnie, jak i po, wokół wszystkich powstańców. Najmniejszych chwil dla mnie podczas tych sześćdziesięciu trzech dni, to mogę powiedzieć, że muszę nawet powiedzieć, że chyba najtragiczniejszym był właśnie pierwszego sierpnia. pierwszego sierpnia. Grupa Pluton dywersji żoliborskiej, nie, idący z bronią na punkt zborny, został, spotkał się wprost w rejonie ulicy Suzina, spotkał się wprost z niemieckim po-, powiększonym, dużym patrolem lotników czy es es-manów. W tej chwili już nie pamiętam.
Ponieważ spotkanie było dość nagłe i nieoczekiwane, więc obie strony zorientowały się, zorientowały się, że są po prostu wrogami. Więc lotnicy się od razu rzucili do tego, żeby zaatakować. Nasi na to szybciutko odpowiedzieli. Rozpoczęła się strzelanina. Na szczęście tu tylko jeden z kolegów poległ. Niemcy też jacyś tam ranni zostali w, tym, w tej pierwszej potyczce. I, ale to, to ta strzelanina i ten, to wydarzenie, ten fakt miał niezwykłe, niezwykłe znaczenie dla powstania na Żoliborzu. Mało. W ogóle dla powstania w Warszawie. Była godzina trzynasta trzydzieści czy czterdzieści. Za cztery godziny dopiero miała być godzina W, wybuch powstania. Zostali zaalarmowani, zaalarmowani. Natychmiast przyjechało zero jeden, czyli ten wóz, prawda, który miał na, na ten otwarty, ten ciężarowy samochód, który pędził z, na sygnale i na, na, na środku miał ciężki karabin maszynowy z obsługą <clears throat> niemiecki. Zanim oczywiście, ten, po czym czołgi zamknęły natychmiast z Cytadeli, czołgi zamknęły natychmiast drogę przy dworcu yy, gdańskim. To tragedia. Po pierwsze, bardzo dużo żołnierzy jeszcze Armii Krajowej, będących na Żoliborzu, już nie mogła się przedostać do swoich oddziałów tam. Bardzo wielu chłopców od nas nie mogło się przedostać z kolei do nas. Koniec. Oczywiście oni gdzieś tam, każdy gdzieś tam zostawał i, i zgłaszał się do, do oddziałów w innym, na innym terenie. Głównym no, walorem, tak bym to nazwał, uderzenia na Niemców miało być zaskoczenie. A tutaj zaskoczenie no, przestało istnieć, ponieważ Niemcy już co prawda poprzez swoich agentów, oni mieli wcześniejsze już informacje, że szykuje się coś, coś się dzieje, pewnie może się będzie szykowało jakieś powstanie, ale oni jeszcze nie, nie robili żadnego ostrego y, alarmu, alarmu. A w tym momencie wszystkie jednostki niemieckie, wszystkie załogi dostały nakaz natychmiastowy. Uwaga, zaczyna się coś w Warszawie. Do, do tego Marymontu i tu wielkie zdumienie. Marymont kłębił się od młodych ludzi z, opas- z biało-czerwonymi opaskami. Kłębił się. Tam tak samo było pełno ludzi, którzy również do innych miejsc nie dotarli, albo tak samo nie. Było też bardzo dużo takich, co wołali: słuchajcie, ja jestem z Baszty, ja jestem stamtąd, przyjmijcie mnie do siebie.
Żadnych oficerów naszych, nikogo z naszych dowódców nie, nie mogłem znaleźć, nie szukałem, nie, nie mogłem odnaleźć. Kiedy zrobił się już wieczór, mrok, zapadł zmrok, poszło hasło od oddziału do oddziału, zbiórka wszystkich przy, na ulicy Mickiewicza przy Szklanym Domu. I co się okazało? Dowódca Żoliborza, pułkownik Niedzielski, żywiciel, po zorientowaniu się, że właściwie niczego nie zdobyliśmy na Żoliborzu, że jest wielka niewiadoma, co się stało w ogóle z powstaniem w in-, na innych terenach, że brak jest jakiejkolwiek łączności z innymi dzielnicami, zdecydował, że wszystkie oddziały żoliborskie wyjdą z Żoliborza i udadzą się do Puszczy Kampinoskiej. Jego zdaniem chodziło tu o to, po pierwsze, żeby uchronić ludność cywilną, żeby nie było niepotrzebnych walk, kiedy walk na przykład nie ma, a po drugie, żeby ochronić też tych swoich żołnierzy, którzy nie są w tej chwili zorganizowani, nie mają możliwości ataku, do zorganizowania ich tam gdzieś w puszczy. I to była, to był dramat numer dwa i najważniejszy, największy dramat tych ludzi, którzy przyszli na powstanie. Mogę powiedzieć o sobie, no bo cóż, widziałem dookoła ludzi jednych wściekłych, jednych prawie że płaczących. To tak miało być? Nie, nie tak. Ja osobiście mm, byłem o tyle zadowolony, że udało mi się odszukać cały nasz pluton dwieście dwadzieścia pięć poprzedni, który byłem cały czas w czasie okupacji w nim, no i resztkę tych swoich dwieście trzydzieści osiem, także myśmy byli przynajmniej razem. czternastego września czterdziestego czwartego roku moja kariera powstańca się skończyła. A była to, był to wyjątkowy, było to wyjątkowe wydarzenie, no, które nawet opisałem w książce pod tytułem Nie umieraj do jutra. To była taka książka o, o Robinsonach warszawskich, to znaczy o ludziach, którzy zostali w Warszawie po, po wojnie i po, po, po powstaniu i przetrwali w Warszawie te sto dni martwych.
Zajęliśmy Marymont, kiedy Niemcy się wycofali z tej szkoły gazowej na początku września, ponieważ jednak byli zbyt zagrożeni. Uznali, że to jest zbyt duże zagrożenie wokół istniejącego, istniejących grup powstańczych i pod osłoną zasłony dymnej podpalili te budynki i wycofali się. Wtedy myśmy jak gdyby właśnie rotmistrza Żmii, majora Żmii oddziały były tymi, które w tym rejonie miały swoje stanowiska. To myśmy za nimi weszli na Marymont. Jak się weszło na Marymont, to oczywiście to był dość duży teren, w związku z tym za mało było sił powstańczych, żeby, je, żeby ten teren obsadzać, więc tylko takie placówki tam zostały ustawione i, i myśmy tam pełnili służbę, służbę taką wartowniczą. No i niestety czternastego września Niemcy zdecydowali, ponieważ jak pamiętacie panowie, trzynastego września rozpoczął się atak na, na Pragę już sowiecko-berlingowski i czternastego września Praga została zdobyta. Myśmy akurat byli wtedy na Marymoncie, ja nawet z najwyższego domu, który tam był na Marymoncie, wlazłem na górę i widziałem nawet czternastego września rano jadąc, jadące czołgi, mało widziałem tych żołnierzy, nawet berlingowców polskich, nawet patrzyłem, co to za wojsko dziwne, prawda, i tak dalej. Czyli byli wyciągnięcie, za wyciągnięcie ręki tego czternastego września. Ale nie oni uderzyli na Marymont, tylko Niemcy. Wozami pancernymi, tam potem się pojawiły i czołgi, yy, jadąc na tych wozach oczywiście ci wszyscy z P M-ami, ale zanim to jeszcze, przepraszam, zaatakowali, to najpierw wypatrzyli nas w tym zagajniku i posłali całą ogromną, yy, ogromne serię, serię z, z artylerii. Na nasze szczęście była to artyleria przeciwlotnicza, w związku z tym oni się nie mogli, tak nie strzeliwali się dokładnie, tylko yy, razili tymi yy, pociskami, które się rozrywają w powietrzu, na czas, czyli na czas, to są pociski na czas, prawda? Więc nie zawsze tak precyzyjnie wyznaczyli, że nad nami się rozrywały. W każdym razie pod, nad, najpierw ten zagajnik ostrzel, ostrzelali artylerii, bardzo poważne straty tam żeśmy odnieśli, no poważne, no jeden tylko kolega co prawda zginął, ale prawie wszyscy byli ranni. Mnie wtedy rąbnęli, prawda, jak leżałem tak z karabinem, to jak trzasnął, trzasnęli odłamkami, to mi tu wyleciała ta ręka, no i strzaskali tu wszystko tej ręce. Także moja prawa ręka wysiadła i byłem właściwie, i cały byłem z tyłu posiekany tymi odłamkami, tak jak i wszyscy, którzy tam leżeli. No więc co, jako, jako ten dowódca wydałem szybki rozkaz wycofywać się biegiem, jak tylko na chwilę przerwali, do z tyłu stała taka willa. I tam żeśmy słałem łącznika szybko do dowódcy placówki z zawiadomieniem, że mamy tu wszystkich prawie rannych, co mam robić. Prawda?
Z tym, że powinienem chyba się od razu wycofać, no ale tak zrobiłem, jak, jak mi polecono wcześniej. No i rzeczywiście dowódca placówki przybiegł z dziewczętami, z sanitariuszkami, popatrzył, co się dzieje, mówi, no, no trzeba się wycofywać, ale najpierw dziewczyny opatrujcie rannych. Ja mówię do niego, słuchaj, zwijajmy się stąd, przecież to jest na pewno atak przed natarciem. No to zaraz się zwijamy, tylko najpierw niech one opatrzą. No bo krew się lała gęsto. One się zabrały do roboty, za mnie się też wzięły, trzy były dziewczyny. No i niestety, zanim się zdążyły już ze wszystkim opatrzyć, wbiegł łącznik, który siedział na tam przyglądał, co się dzieje na, na przedpolu. Wpadł i mówi, no to już, ma, już, jest, już jest po nas. Co się dzieje? No właśnie, że jadą czołgi, samochody pancerne i są tu z boku też. Już się nie wydostaniemy. No i tak się stało. Zostaliśmy otoczeni przez te, wszyscy się schowali w tym domku, zostali otoczeni, zostaliśmy otoczeni. I na tym się właściwie kończy historia tej drużyny, ponieważ Niemcy nie weszli do tego domku, tylko rzucili tam wiązki granatów, rzucali. Były próby, różne próby wydostania się stamtąd. Ci, co się próbowali wydostać, zostali niestety zabici. Dziewczyny, które znalazły jeszcze, trzy dziewczyny znalazły jeszcze przejście takie boczne, zawołały nas, żeby tam wyskakiwać. Próbowali tam wyskoczyć, niestety już się też nie udało. One trzy zobaczyły, jak podjeżdżają te, jeden z tych czołgów, więc myślały, że może jakoś przytuliły się do siebie przy drzewie, no ale trzasnęli seriami po nich, także one też zginęły. W ten sposób cała... Aha, a, a do pierwszego pomieszczenia od razu na samym początku wrzucili wiązki granatów. I ja też między innymi oberwałem tą wiązką granatów. Już nie chcę dalej opowiadać. W każdym razie skończyło się na tym, że z tych czternastu plus trzy, czyli siedemnaście osób, yy, wszyscy zginęli z wyjątkiem trzech osób. Te trzy osoby były bardzo poważnie ranne i tylko, że kiedy Niemcy tam wkroczyli po tej masakrze, a wkroczyli, bo jeszcze wcześniej puścili tam miotacze płomieni, żeby zobaczyć, wykurzyć, kto jeszcze żyje. No i kiedy wreszcie tam weszli później, już prawie było ciemno, weszli, to yy, byli przekonani, że wszyscy są zmasakrowani, że nikt tam nie żyje. Popatrzyli, poprzechodzili sobie, poszli. No ale ja żyłem, żył y, Juli, Julian, który miał szczęśliwie jeszcze, bo on jakoś, pod, jakoś go osłonili ci, którzy byli wcześniej zabici i on w ten sposób jakoś go te, te, te granaty miał tylko jakiś taki albo dłoń urwaną, albo trochę palców urwanych, krew, krew kapała, no i wszyscy byli popaleni przez te miotacze płomieni. No i jeszcze drugi, drugi był, miał przestrzelone, przestrzelone, przestrzeloną rękę i, no i ogólnie, po, ogólnie poparzony. I myśmy we trzech próbowali w nocy się stamtąd wydostać.